<laughs> Ale się pan sfrajerował, panie Struś, że pan nie poleciał z nami. <laughs>
Jesteśmy cali, zdrowi, w porządku.
To jak tam było w tym niebie? Coś się tam robili?
Panie! <laughs> Panie, <laughs> ludzkim głosem nie można na to odpowiedzieć. Panie, trzeba tam być i zobaczyć. Potęga!
Potęga, no mówię panu.
Potęga, panie! Jak pragnę Boga! Piękny jest nasz kraj z lotu ptaka.
Życie jest piękne. Niestety trzeba umieć z niego korzystać. Trzeba było lecieć z nami, a nie pilnować koni.
<laughs>
No dobra, to my lecimy.
To co?
Panie Struś, zwalniamy pana.
Wsiadajcie, jedziemy do miasta.
Zwalniamy pana. Leć pan do miasta, a my lecimy dalej.
Panie Struś, przyjechaliśmy specjalnie po to, żeby pana zwolnić. Pan wraca z końmi do miasta, a my lecimy dalej. Cześć.
Do widzenia. Wszystkiego.